Po raz kolejny witamy Państwa w murach Międzynarodowej Akademii Nauk Stosowanych na konferencji poświęconej rolnictwu. Uczelni, która od dwudziestu siedmiu lat kształci studentów na kierunku rolnictwo, jest jedyną uczelnią tutaj w naszym regionie, która na tym kierunku kształci. Dzisiejszy temat konferencji, mała retencja na obszarach wiejskich, związana jest oczywiście z wodą. W kontekście szczególnie zmieniającego się klimatu i zmian klimatycznych, to jak racjonalnie gospodarować wodą jest zagadnieniem bardzo ważnym ze względu przede wszystkim na nie tylko ochronę środowiska, ale i na samo funkcjonowanie gospodarstw wiejskich na naszym terenie.
Klimat się zmienia i wszystkie stosunki wodne trzeba naprawiać tak naprawdę, bo w słusznie minionych latach była taka polityka rolna, żeby odwadniać wszystkie elementy, czyli odwadniamy, a nie zatrzymujemy tej wody, która naturalnie powinna być zatrzymywana. I całe, można powiedzieć, legislacja, cała twórczość prawną w związku z tym trzeba to nagłaśniać i trzeba mobilizować wszystkie ośrodki naukowo-badawcze, ale też i administrację państwową i samorządy, żeby zwrócić uwagę na ten olbrzymi, można powiedzieć, niedobór wody na areałach rolnych. I tak naprawdę powinniśmy się skupić na tym, żeby tą wodę naturalnie zatrzymać w zbiornikach, w różnego rodzaju instalacjach, gdzie pozwoliłoby to tą wodę wykorzystać dla dobra rolnictwa naszego. Szczególnie nasze województwo jest województwem rolniczym i trzeba skupić się na tym. My jako samorząd województwa chcieliśmy uświadomić po pierwsze i młodym ludziom, ale też ośrodkom akademickim, którzy razem z nami poprzez nawet bardzo dobrą ideę rolnicza cztery zero, którą chcemy zrobić, żeby to właśnie wykorzystać, ten potencjał akademicki, naukowy i razem wspólnie z rolnikami tak naprawdę zaproponować rozwiązania i dobre praktyki dla rolnictwa na naszym obszarze regionu podlaskiego. I tu myślę, że to zaczynamy robić, bo no taka jest potrzeba, żeby te zmiany klimatyczne utrzymać przez człowieka trochę w ryzach i wykorzystać ten nadmiar wody, zatrzymać go w pewnym okresie wegetacyjnym roślin, ale i robić zbiorniki nawadniania, instalację nawadniającą w rolnictwie, bo to nas czeka. Na, w Europie Zachodniej, szczególnie w, we Włoszech, w Hiszpanii bardzo na to stawiają i zwracają uwagę i my chcemy tym, tym śladem iść, żeby te nowoczesne rolnictwo polskie zatrzymać, bo woda to życie i trzeba o tą wodę dbać, trzeba ją poszanować, trzeba ją zinstalować tak, żeby ona mm, pozwoliła dla roślin, dla wegetacji być takim naturalnym składnikiem rozwoju i rolnictwa, ale i rozwoju naszego województwa.
Składaliśmy do Ministerstwa Środowiska prośbę o to, żeby te stawki przywrócić i te rozlewiska też, żeby zostały takie, Które samoczynnie, bo to z górek spływa, tylko chcielibyśmy dopłatę do tego mieć. I, i, i składałem też propozycję o to, żeby do takiego stawu czy rozlewiska dziesięciarowego, dziesięć arów, żeby była dopłata jak do hektara. Wtedy ten rolnik zostawi to, będzie jemu to potrzebne. No wiadomo, już krów nie poimy w żadnych tam stawach czy rozlewiskach, tylko mamy, no ta nowoczesność wkroczyła, mamy poidełka i, i, i nie trzeba, ale to, to jest to, co pozwala, że ta woda z zimy, z tych śniegów zostaje i ta wilgoć wokoło tego jest dalej i to jest właśnie tak zwana, tak my to nazywamy, mała retencja, która zatrzymuje wodę. Ale mówię, że to już tak zostało wszystko sprowadzone do pieniędzy, więc że jeśli ropa jest tak droga i ciągnik drogi, to nie będę okrążał i zostawiał, no więc się zasypuje, a to, to by pozwoliło na utrzymanie tej wody. No i te strugi i te rzeczki, gdzie no spółki wodne tak zwane, kiedyś to samorządy utrzymywały, a teraz to zostało złożone na nas, na rolników. No i jak mówię, my w gminie Śniadowo mamy tę spółkę wodną, ona się utrzymuje i działa, ale właśnie po to tam, żeby na, na, na tych rowach, na tych rzeczkach były zapory, gdzie można regulować poziom wody. I wtedy ta woda by nie musiała ucieknąć, aby trzymała wilgoć. No.